Moi drodzy, zanim zobaczycie poniższy materiał, króciutko taki wstęp, dlaczego jestem w tym oto pojeździe i gdzie jedziemy, dowiecie się za chwileczkę. Teraz parę słów takiego podsumowania przed filmem. Progi z sedana, progi z Touringa po żadnej przeróbce nie podejdą do kupety. To tak tylko słowami wstępu, na poniższym materiale dowiecie się dlaczego. Dobra, to jeszcze zanim się tutaj zabiorę do tego wycinania oryginalnego progu, sprawdźmy sobie, czy te wszystkie mocowania tutaj spinek są mniej więcej w tym samym miejscu. Chodzi mi dokładnie o to miejsce. To miejsce tutaj, spineczka i wchodzi w tutaj. Już pierwsze cięcia są zrobione. Tak wygląda tutaj. Jeszcze od spodu zostanie to wszystko wyciąć.
A few moments later.
Co ja miałem tu dzisiaj Wam pokazać? Ano pewnie, że tak. Miałem Wam pokazać, dlaczego progi od kupety, dlaczego progi od sedana czy Touringa E46 nie podejdą do kupety E46. Więc już się przełączam na tylną kamerkę i prezentuję Wam, bo takie progi tutaj w tym momencie mam założone. Co prawda jest heftnięte na dwa hefciki, żeby Wam właśnie tylko to zademonstrować, obalić ten mit i udowodnić wszystkim, którzy piszą w komentarzach gdzieś tam po forach, że takie progi pasują. No to są w dużym błędzie. Zobaczcie i pokażę Wam dosłownie trzy różnice, dlaczego te progi nie pasują. Pierwsze tutaj jakby oględziny tych progów. No mniej więcej można by było powiedzieć, w zasadzie jest to samo. Czyli na przykład spineczka pasuje, wygląda mniej więcej wszystko tak samo, w tym samym miejscach wchodzi co progi od oryginalne progi od kupety. Tutaj mamy rewizję. To wszystko by trzeba było powiercić, ale powiedzmy, że to by jeszcze pasowało. Natomiast nie pasuje, już Wam pokazuję.
Tutaj nasze czoło progu, no może tak to nazwijmy. Tu jest bardzo duża, bardzo duża rozbieżność, jeżeli chodzi o ten. Zobaczcie. To jest oryginalny fragment. Widzicie? Widzicie różnicę? Okej. Ktoś powie, można to doklepać. Oczywiście, że można. No ale tutaj też nie pasuje. To wszystko się tu różni, nieważne. Szczególnie na potrzeby tego materiału do tych progów sedana założymy listwę oryginalną sedan. I zobaczymy, co się będzie działo. Mam tutaj listwę maskującą sedana, oryginał, więc założymy ją tylko na potrzeby tego naszego materiału. Teoretycznie wszystko wygląda tak samo, nie? A może przyświecę. Dobra. Jest równiutko do kancika. Tak jak powinno być. Ale zobaczcie tutaj. Widzicie różnicę? Tutaj jest listwa. O, świeci mi słońce. Listwa progowa jest dłuższa. Cofnijmy ją. Byłoby tak trzeba. Powiedzmy, że tu by było ładnie. No to lecimy do tylnej części. Widzicie? Szczelinkę? Nie będzie. Druga sprawa. Druga sprawa. To już muszę się tutaj trochę nagimnastykować. Zobaczcie. Zobaczcie, gdzie się kończy próg, a gdzie się kończy listwa. Widać to? Jakieś 2 cm listwa kończy się wcześniej niż rant progu. No. To już wiecie, że nie pasuje. I kolejna rzecz. Widzicie to? Przecież tu jest dziura taka, że można pieniądze schować przed złodziejami.
Ta blacha musi dotykać tutaj tego rantu. To wszystko musi być tutaj wyspawane. A tu można pieniądze normalnie schować. Po komunie, jak ktoś dostał dużo. Skrytka. No i teraz widzicie to. Ja sobie tak to przytrzymam. Zobaczcie, gdzie się kończy. Gdzie się kończy listwa, a gdzie próg. No właśnie. No mówię, z wierzchu tu jeszcze jako tako by to mogło wyglądać. Pomijam już fakt, że listwa od kupety jest delikatnie niższa. Sedan ma dłuższą, wyższą tą listwę. Tak to wygląda. Dobra. To jeszcze różnicę w samej listwie Wam pokażę. Chodzi o listwy progowe, tutaj zewnętrzne. Różnic możemy dostrzec jeszcze na przykład choćby tutaj na końcu. Tutaj jest zupełnie co innego, tutaj jest ten fragment krótszy. I gdzie jeszcze? Na przykład w samych jabłuszkach, które powinny wchodzić ładnie w swoje wnęki, a nie wejdą z przyczyn wiadomych. Zobaczcie, oryginalna ma to jabłko tutaj większej średnicy i również jest takie stożkowe bardziej. Natomiast sedan, który ma dłuższe te, szersze te listwy, ma te jabłuszka nieco mniej wystające do góry, tak bym to powiedział. No, także mówię, nie ma chyba więcej co tutaj dyskutować. Ostatecznie zdecydowałem się na wypożyczenie autolawety i udanie się do miejscowości Miechów niedaleko Krakowa. Po co? Dowiecie się w następnym odcinku. Pozdrawiam.